Miała trzymać coś zanieczyszczonego, jednocześnie grając w gry wideo. Rozpraszała swoją uwagę. Członkowie drugiej grupy mieli dzielić się z terapeutą swoimi przemyśleniami i uczuciami. I o ile pierwszego dnia zarówno poziom niepokoju, jak i tętno stopniowo spadały u obu grup, to na drugi dzień... Cześć, nazywam się Sławek Czarnecki. Cieszę się, że tu jesteście. Porozmawiamy dzisiaj o jednej ze skuteczniejszych technik leczenia strachu. Nie, nie od strony praktycznej i samopomocowej. Przyjrzymy się, na jakich koncepcjach jest oparta i co sprawia, że działa. Metoda, którą się zajmiemy, to ekspozycja, czyli narażenie się na bodźce wywołujące obawy. Pewnie części z nas pojawiło się teraz pytanie. Właściwie dlaczego narażać się na bodźce, które wywołują strach? No to zacznijmy od początku. Ale najpierw drobna wstawka. Strach i lęk to dwa różne terminy. Strach dotyczy realnego zagrożenia. Lęk wiąże się z zagrożeniem wyobrażonym, nieracjonalnym. Tyle teoria. Z tym, że strach przed jakimś realnym właśnie zagrożeniem może rosnąć do obaw nieracjonalnych, istniejących tylko w wyobraźni. Strach i lęk to owszem, różne pojęcia. Jednak w przypadku zaburzeń lękowych są ze sobą bardzo pokrewne. Miejmy to na uwadze w naszym dzisiejszym podcaście. Wracamy do głównej kwestii. Jakaś forma ekspozycji na strach jest obecna we wszystkich nurtach terapeutycznych. Nawet w koncepcjach psychodynamicznych i psychoanalitycznych terapeuta pomaga pacjentowi skonfrontować się z jego konfliktami, trudnymi przeżyciami czy pragnieniami, czyli tym, co wywołuje obawy. W podcaście o mechanizmach obronnych rozmawialiśmy, jakie konstrukcje psychiczne potrafimy tworzyć, żeby się przed tymi treściami nomen omen obronić. Konfrontacja z tym, co wywołuje lęk, jest pewną postacią ekspozycji na te treści. I ta ekspozycja jest po prostu skuteczną formą radzenia sobie z lękiem. Dobrze pokazały to między innymi dawne już wnioski z leczenia agorafobii i zaburzeń obsesyjno-kompulsywnych. Jeśli leczenie opierało się na samej relaksacji lub dyskusjach o obawach, to dawało niewielkie efekty. Ale już ekspozycja, czyli wystawienie się na bodźce wywołujące lęk, przynosiło większości osób długotrwałą poprawę. Tylko jak to się właściwie dzieje? Edna Foa i Michael Kozak, dwójka wybitnych badaczy, starała się wyjaśnić ten proces. Mimo że artykuł, w którym to zrobili, ma niemal czterdzieści lat, to twórcy kolejnych koncepcji terapeutycznych do dziś się do niego odnoszą. Foa i Kozak uznali, że trwałe wyleczenie nadmiernego lęku musi wiązać się ze zmianą struktur informacyjnych w pamięci, struktur, które za niego odpowiadają. Te struktury reprezentują przeżywane przez nas emocje. Obawa pojawia się, gdy aktywowana jest taka struktura, która wiąże się z ucieczką przed potencjalnym zagrożeniem. Z tym, że nie musi to być koniecznie ucieczka rozumiana dosłownie, ale też nadmiarowa chęć uniknięcia sytuacji wywołującej lęk.
Ale, ale wszyscy ludzie czują czasem strach. I dość normalną reakcją jest chęć uniknięcia tego, co go wywołuje. Jeśli boję się jadowitych węży, będę ich unikać. Spotykając węża na spacerze w lesie, mogę się wystraszyć. Serce zabije mi szybciej i instynktownie pomyślę, żeby odskoczyć. Jednak pewnie szybko skojarzę, że większość węży w Polsce nie jest jadowita i spotkanie żmii jest bardzo mało prawdopodobne. A jeśli przyjrzę się bliżej, to prawdopodobnie zauważę, że widzę zaskrońca, który nie jest jadowity i nic mi nie zrobi. Możliwe, że nawet mnie zaintryguje. Popatrzmy na tą sytuację przez pryzmat koncepcji Petera Langa, psychologa zajmującego się rozumieniem emocji, przede wszystkim strachu i niepokoju. Profesor Lang, analizując struktury strachu, uznał, że jego sieć zawiera trzy rodzaje informacji. Pierwsze to informacje o sytuacji lub bodźcu, które strach wywołują. Zobaczyłem na spacerze węża, a boję się tych jadowitych. Drugie to informacje o reakcjach werbalnych, fizjologicznych i behawioralnych. Podskoczyło mi tętno i chciałem odskoczyć. Trzecie to interpretacja znaczeń bodźca i odpowiedzi samej struktury. Dostrzegam, że wąż nie jest jadowity i początkowe pobudzenie zmienia się w ekscytację ze spotkania z rzadkim zwierzęciem. I właśnie tutaj jest różnica pomiędzy lękiem zahaczającym o patologiczne formy, a w cudzysłowie normalnym strachem. Struktury związane z tym pierwszym, czyli nadmiarowym, wiążą się z nadmiarowymi właśnie reakcjami. Na widok węża nie tylko odskoczę, ale pewnie rzucę się do ucieczki. Struktura nadmiarowego, spatologizowanego lęku jest też bardzo spójna i mało podatna na modyfikacje. Foa i Kozak stwierdzili wręcz, że ta spójność wiąże się z upośledzeniem mechanizmów przetwarzania takich informacji, które wiążą się z lękiem. Widząc na ścieżce węża, nawet nie pomyślę, że może nie jest jadowity i nic mi nie zrobi. Nie przetworzę informacji o wężach, czyli informacji wiążącej się z lękiem, ale mówiącej, że większość węży w Polsce jest niejadowita. Zatrzymajmy się teraz nad dwoma cechami struktury strachu. Spójna i mało podatna na modyfikacje. Spójna. Wąż równa się jadowity, równa się zagrożenie, równa się konieczność ucieczki. Mało podatna na modyfikacje. Zmienić może ją właśnie ekspozycja. Zmodyfikujmy nieco nasze wcześniejsze pytanie. Dlaczego ekspozycja jest skuteczniejsza niż relaks czy dyskusja o objawach? Żeby zmodyfikować struktury strachu, informacje z nim, czyli ze strachem związane, muszą te struktury aktywować. Jeśli nie będą one dostępne, to nawet jeśli znajdują się gdzieś w pamięci, nie można ich zmienić. To znaczy, nie można wpłynąć na emocje lęku. Nieco upraszczając, żeby móc pracować na nadmiarowych obawach, to te obawy w jakiejś formie muszą się pojawić.
Prezentowane podczas leczenia nowe informacje muszą być niezgodne przynajmniej z częścią wcześniejszych elementów istniejących w strukturze strachu. W ten sposób mogą tworzyć nowe, niezwiązane z lękiem wspomnienia. Te nowe informacje powinny być też i poznawcze, kolokwialnie umysłowo-rozumowe, i afektywne, ogólnie powiązane z emocjami. Dzięki temu te nowe informacje mogą się zintegrować z przywołaną strukturą informacyjną pamięci, czyli właśnie strukturą strachu. Powtórzmy sobie wcześniejszą kwestię. Nowa przyjmowana informacja musi być chociaż fragmentarycznie niezgodna ze strukturą strachu. Wtedy taka integracja może wywołać zmiany emocjonalne, czyli obniżyć strach odczuwany w kolejnych podobnych sytuacjach. Taką nową informacją modyfikującą strukturę strachu może być doświadczenie jego zmniejszenia mimo braku ucieczki czy unikania. Ekspozycja na bodziec wywołujący obawę sprawia, że zarówno reakcje fizjologiczne, na przykład tętno, jak i odczuwany niepokój najpierw rosną, następnie się stabilizują i później maleją. To ustąpienie objawów może stanowić nowe doświadczenie dla osoby poddanej terapii. Z tym, że ekspozycja musi przebiegać w określony sposób. Przyjrzyjmy się dwóm ciekawym eksperymentom. Dotyczyły lęku przed przemawianiem i agorafobii. W tym związanym z przemawianiem badani byli narażeni na ekspozycję bądź ciągle przez pięćdziesiąt minut, bądź dwa razy po dwadzieścia pięć minut z dziesięciominutową przerwą. W drugim eksperymencie, tym związanym z agorafobią, ekspozycja trwała nieprzerwanie przez dwie godziny albo cztery razy po trzydzieści minut z trzydziestominutowymi przerwami pomiędzy. Oba badania miały podobne wyniki. W pierwszym, tym dotyczącym przemawiania, podczas dłuższej konfrontacji z lękowym bodźcem, niepokój początkowo się zwiększał, żeby w połowie zacząć spadać. Jeśli mieliśmy do czynienia z dwoma krótszymi ekspozycjami, niepokój za każdym razem narastał. W drugim eksperymencie, tym badającym agorafobię, zmniejszenie objawów fizjologicznych nastąpiło dopiero po godzinie. Organizm potrzebował czasu, żeby dokonać habituacji, czyli przyzwyczaić się do bodźca i własnych reakcji. Większa habituacja świadczyła o pełniejszym przetworzeniu emocjonalnym lękowej sytuacji. Upraszczając, dłuższa ekspozycja przynosiła lepsze efekty terapeutyczne niż krótsze sesje. Tylko teraz drukowanymi literami. Jeśli ktoś właśnie wpadł na pomysł, że z własnymi lękami będzie walczył przez samodzielne, długotrwałe narażanie się na bodźce, które je wywołują, to jest to pomysł z gatunku pójdę na mecz Legii Warszawa z Lechem Poznań w szaliku Śląska Wrocław. Co złego może się stać?
Czas potrzebny na habituację, czyli przyzwyczajenie się do bodźca i własnych reakcji, różni się w zależności od rodzaju lęku i ekspozycji czy cech osoby. Poza tym nie tylko samo narażenie się na lękotwórczy bodziec jest istotne. Ważnym elementem w koncepcji Foa i Kozaka okazała się relaksacja. Nie relaksacja sama w sobie jako technika terapeutyczna. To poruszaliśmy już wcześniej. Relaksacja jako element ekspozycji. Żeby wyjaśnić jej wpływ, nasi badacze odnieśli się do eksperymentu Thomasa Berkoveca i Johna Sidesa. Uczestnikom cierpiącym z powodu lęku przed przemawianiem prezentowano obrazy wywołujące strach. Część uczestników otrzymała instrukcje dotyczące relaksacji, część nie. Badani, którzy te instrukcje otrzymali i mimo narażenia na lękowe bodźce zdołali choć trochę się zrelaksować, osiągnęli lepsze postępy w leczeniu. Naukowcy uznali, że relaksacja zwiększa uważność na informacje związane ze strachem. Ważne, nie informacje, które wywołują strach, ale są z nim związane. Dotyczą na przykład tego, że z czasem objawy fizjologiczne się zmniejszają, albo sam bodziec nie jest tak groźny, jak początkowo się wydaje. Te informacje były kodowane, czyli przyswajane, gdy nie było typowo lękowych reakcji. Takich, które to przyswajanie mogłyby zmniejszyć. Właśnie temu służyły praktyki relaksacyjne. Dzięki nim badani mieli lepszy dostęp do swojej struktury strachu i jednocześnie mogli przyjąć informacje niezgodne z tą strukturą i w ten sposób ją zmodyfikować. W ich pamięci pojawiły się nowe wspomnienia dotyczące bodźca wywołującego obawy. Zahaczyliśmy o temat uwagi i warto, żebyśmy go nieco rozwinęli. To jej zwiększeniu służyła relaksacja, a sama uwaga wpływa na zdolność dostrzeżenia i przyjęcia informacji oddziałujących na strukturę strachu. Jeśli jej nie wzmacniają, a są z nią sprzeczne, to mogą ją podważyć. A to z kolei przynosi dłuższą poprawę. Tylko ta uwaga powinna być skupiona bądź na tym, co wywołuje obawy, bądź na własnych reakcjach. Powiedzmy sobie o kolejnych dwóch eksperymentach. Pierwszy skupił się na osobach z zaburzeniami obsesyjno-kompulsywnymi dotyczącymi zachowania czystości. Uczestników podzielono na dwie grupy. Jedna miała trzymać coś zanieczyszczonego, jednocześnie grając w gry wideo. Rozpraszała swoją uwagę. Członkowie drugiej grupy mieli dzielić się z terapeutą swoimi przemyśleniami i uczuciami. I o ile pierwszego dnia zarówno poziom niepokoju, jak i tętno stopniowo spadały u obu grup, to na drugi dzień mniejszy strach odczuwały tylko osoby, które skupiały się na bodźcach. W drugim badaniu osoby odczuwające fobię wobec zwierząt poddano dwudziestominutowej ekspozycji na źródło lęku. Następnie część uczestników miała przez trzydzieści minut myśleć o tym, co budziło ich obawy. Inni mieli przez taki sam czas odwrócić uwagę, czytając czasopismo.
Bezpośrednio po sesji grupy nie różniły się poziomem odczuwanego lęku. Jednak tydzień później u grupy, która czytała czasopismo, lęk powrócił. Słabsze wyniki grup, które rozpraszały uwagę, można tłumaczyć spójnością z przekonaniem, że lęk zmniejsza się jedynie przez ucieczkę lub unikanie. Z kolei zatrzymanie się na własnych reakcjach lub samym źródle obaw mogło być z tym przekonaniem niespójne. To nowe doświadczenie zadziało się w momencie aktywowania struktury strachu, podczas kontaktu z bodźcem, który budzi obawę. Ale w połączeniu z faktem, że napięcie i lękowe reakcje fizjologiczne z czasem się obniżają, wprowadziło do tej struktury niespójną z nią informację. Ich zintegrowanie z tą strukturą pomogło ją zmienić. A według Foa i Kozaka właśnie ta zmiana struktury informacyjnej wiążącej się ze strachem wpływa na jego długoterminowe obniżenie. To te mechanizmy mają stać za skutecznością ekspozycji jako techniki terapeutycznej. Pamiętajmy jednak, że to, o czym rozmawialiśmy, to teoretyczne fundamenty wyjaśniające tą metodę. Jest ona złożona i żeby mogła odnieść skutek, wymaga uważności i ostrożności. Może być stosowana w ramach terapii. Istnieją też świetne poradniki do własnej pracy nad takimi lękami, z którymi można pracować samemu. Ale samodzielne przekładanie teoretycznych koncepcji naukowych na praktykę... Z teorii naukowych wiemy, że ludzkie ciało przewodzi prąd. Jednak nikt z nas nie wkłada palców do kontaktu, trzymając żarówkę w zębach, żeby zrobić bioniczną lampkę. Już sami autorzy zauważyli, że metoda ekspozycji nie zawsze przynosi sukces. Nowe informacje mogą aktywować strukturę strachu w niewystarczającym stopniu. Mogą być też z nią zbyt mało niezgodne. Wtedy nie zdołają jej zmodyfikować. Również ciężka depresja może sprawić, że leczenie przy pomocy ekspozycji nie przyniesie zadowalających rezultatów. Czy mówię to, żeby podważyć skuteczność tej metody? Nie, ona jest skuteczna, ale nie jest tak prosta w zastosowaniu, jak mogłoby się pozornie wydawać. Miejmy tego świadomość. Dziękuję za wasz czas i waszą uwagę. Jeśli ten podcast był dla was interesujący, to polubcie go i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przeoczyć kolejnych nagrań. Podeślijcie go też tym znajomym, którzy waszym zdaniem powinni go usłyszeć. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o strukturach strachu, to listę źródeł, z których korzystałem, znajdziecie w opisie. A jeśli jesteście zainteresowani pracą terapeutyczną właśnie ze mną, to zajrzyjcie do linku w... dokładnie, również w opisie. Do usłyszenia.